Witamy. Tym razem Mitsubishi ASX. Auto w przepięknym kolorze. 1.8 diesel z napędem na 4 koła. Kamera cofania, nawigacja. No dużo, dużo ma rzeczy na wyposażeniu. Panoramiczny dach, ksenony, felgi aluminiowe. Przejdźmy lakierniczo. Błotniczek nic, zero rys, zero wgniotek. Prawe drzwi to samo. Prawe tylne to samo. Tylny błotnik. Zderzak, klapa, no tu na zderzaku. W tym miejscu mały odprysk. To samo ten błotniczek. Te drzwi. Maska też zero wgniotek, odprysków. Panorama dach. Środek ładny, zadbany. Fotele niepoprzecierane. To samo tył. Nawigacja, wielofunkcyjna kierownica. Kamera cofania. Naprawdę. Bardzo ładny samochód. Jak ktoś szuka takiego, to zapraszamy.